Hejka, zapraszam wszystkich na szybki przegląd ulubieńców sierpnia i zaczniemy sobie od czegoś ubraniowego i jest to ta przepiękna piżama z Jasminą. Czy ona nie jest przeurocza? Do tego mamy spodenki, materiał jest bardzo fajny i ja bardzo dużo w niej śpię. To jest wymięta, bo jest właśnie po praniu, ona jest z House'a. No, urzekła mnie totalnie i ja kocham Jasminy, więc <laughs> musiałam mieć tą piżamę, jest naprawdę przepiękna. Teraz rzeczy bardziej pielęgnacyjnych z tamtego miesiąca są dalej aktualne, ale mam też parę nowości i wszystko jest z jednej firmy, czyli Fluff. Ja uwielbiam tą firmę. W tym miesiącu mam trzy rzeczy. Zaczniemy sobie od balsamu do ciała. Jest bardzo fajny, taki masełkowy, gęstą konsystencję ma. Pachnie przepięknie cytrusami. Jedyny jego minus to jest to, że zapach szybko znika, a wolałabym, żeby został ze mną na dłużej, ale i tak bardzo fajnie mi się sprawdza. Dalej mamy dwie rzeczy do buzi. Zaczniemy sobie od tej mgiełki. Już mi bardzo mało zostało, bo jej często używam nawet parę razy w ciągu dnia, jak nie nakładam podkładu, to lubię sobie po prostu spsikać tę buzię, bo ona mi się tak bardzo fajnie rozluźnia wtedy też po myciu, jak jest taka spięta. I z tej samej serii mam też krem do buzi. On jest dla mnie super na noc, jest taki gęstszy i nie muszę mówić, te kosmetyki przepięknie pachną. Po prostu nic, tylko je jeść. W ogóle uwielbiam tą firmę za zapachy kosmetyków, nigdy się na nich nie zawiodłam, zawsze wszystko mi się od nich sprawdza. I to jest chyba jedna z moich ulubionych firm. Jakbym kiedyś mogła od nich dostać jakąś paczkę, to ja bym była po prostu w niebie, bo zawsze jak czegoś potrzebuję, to idę zobaczyć, co oni mają ciekawego. Zresztą widać, mam aż 3 produkty w tym miesiącu. Dalej mam ten polecany olejek z Action i on mi się też bardzo fajnie sprawdził. Nie daję go dużo, ciężko z nim przesadzić, przynajmniej u mnie. I bardzo ładnie również pachnie. Zacznijmy sobie od produktów do ust, ponieważ mam dwa i pierwszy z nich to jest ten z EVERYBODY LONDON z poprzedniej kolekcji, który tak przepięknie pachnie toffee. Ja bardzo lubię właśnie takie produkty na upały. Świetnie mi się sprawdził na wyjeździe, ponieważ miałam go w torebce, wyciągałam szybko, aplikowałam, nie przejmowałam się, czy coś jest równo, czy nie i dawał przepiękny efekt, więc ja go w tym miesiącu bardzo często używałam. A kolejną rzeczą są to te błyszczyki malutkie z Essence, Juicy Bomb. Ja mam przy sobie teraz ten, jeszcze jeden mam w aucie. One kosztują dosłownie coś około 5-7 zł. Dają bardzo ładny efekt, też się nakładają w ten sposób. Teraz mamy dwie rzeczy, do których powróciłam po pewnym czasie, bo leżały, leżały i ja sobie o nich przypomniałam. Pierwszą z nich jest to ten róż w kropelkach od WIBO. On mi się super zaczął sprawdzać, jak nakładam go na twarz bez niczego, bez podkładu. Daje taki ładny glow, fajnie wtapia się w skórę. Oho, dobrudziłam się. I jest bardzo wydajny. Ostatnia rzecz na dziś to Glam Shop Iskra, taki pojedynczy cień.
On wygląda przepięknie, ma takie różowo-srebrno-fioletowe drobinki. To był jeden z moich ulubionych cieni w tym miesiącu. I to już wszyscy ulubieńcy miesiąca sierpień. Dajcie znać, czy któryś z tych produktów Wam również się sprawdził oraz jacy są Wasi ulubieńcy.